Gdynia Design Days to festiwal, który zawsze stara się poruszać tematy ważne, ale też bardzo aktualne. Dlatego w tym roku postawiliśmy na stabilność, czyli coś, czego bardzo nam brakuje po tych wszystkich szokach, które na nas spadają, czego szukamy. Będziemy próbowali odpowiedzieć sobie na pytanie, czy w ogóle uda się ją znaleźć w dzisiejszych czasach, czy może warto ją sklejać z drobnych kawałeczków, okruchów, nad którymi warto się skupiać. Festiwal jak zwykle jest o designie, ale projektowanie to nie tylko projektowanie ładnych rzeczy, to też projektowanie procesów, projektowanie życia. Bardzo zachęcam nie tylko do zwiedzenia fantastycznych wystaw, które naprawdę są ciekawe, ale też do udziału w wielu wydarzeniach towarzyszących. One skrojone są tak, że zainteresują różnych odbiorców, zarówno tych, którzy designem interesują się jako amatorzy, jak i tych, którzy po prostu z niego żyją i szukają rozwiązania swoich biznesowych problemów. Serdecznie zapraszam także na wernisaż konkursowy, bo zawsze z dużą przyjemnością podziwiamy, jak zamierzają tworzyć młodzi.
Żyjemy w dość niespokojnych czasach. Oczywiście ostatnie kilka lat to nie tylko pandemia, ale także sytuacja na Ukrainie, ale też w innych częściach świata. Mamy też takie poczucie ogólnie niepewności i ciągłego jakiegoś takiego pędu i no, poczucia właśnie tej, tej braku stabilności, a my chcemy pokazać, że jest ona ważna i szukamy jej na różnych polach, że tak powiem. Również w tym kontekście ekonomii cyrkularnej, o której my na festiwalu akurat mówimy już od wielu lat, mianowicie tego, że nie należy już wzrastać, że gospodarka światowa nie powinna już wzrastać, tylko właśnie szukać też tej stabilności.